Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Ostatni dzień stycznia, zaczynamy od jutra sezon. Śniegi już stopniały, wiatr rozwiał chmury. Zobaczcie, niebo wygląda tak zwykle tutaj powinno wyglądać niebo. Zapraszam wszystkich na szkolenia spadochronowe, niezależnie od tego, jakim jesteście poziomie spadochronowym, czy to jest początek, czy dopiero planujecie, czy zatrzymaliście się w szkoleniu, czy jesteście zmęczeni tym, że nie mają dla Was ludzie czasu, czy jesteście zmęczeni tym, że ktoś nie ma ochoty z Wami porozmawiać i Wam czegoś wytłumaczyć. Szkolenia u mnie odbywają się troszkę inaczej niż w dużych firmach, dlatego że jest to mała firma spadochronowa, która działa na rynku około 20 paru lat. W związku z tym mam trochę w tym doświadczenia i lubię robić rzeczy po swojemu. Nie lubię rozwijać tego zanadto, dlatego że mogę mieć ciągle kontakt ze swoimi studentami. Dlatego grupy są 3-4 osobowe maksymalnie na 10-14 dni. Samolot już lata, cały czas lata. Teraz trochę robi się spokojniej, dlatego że w grudniu latały 4 samoloty, dla mnie to jest trochę za dużo. Zapraszam więc wszystkich, którzy szanują swój czas, szanują swoje pieniądze, chcieliby się szkolić w fajnych okolicznościach i działamy teraz od tego lutego aż do mniej więcej połowy czerwca. W połowie czerwca będzie już się robiło za gorąco, potem zaczniemy działać jeszcze raz na jesieni. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, zastanówcie się tylko nad tym, co duże firmy robią w Polsce zimą. Otóż sprzedają vouchery na tandem. Zastanówcie się też nad tym, czy na wiosnę jest dzień długi, czy jest krótki. Zastanówcie się nad tym, czy na wiosnę jest dobra pogoda, czy jest kiepska pogoda. Te wszystkie pytania, jeżeli sobie zważycie wewnątrz siebie z rozwagą i spokojnie, dojdziecie do wniosku, że albo sobie będziecie blisko i tanio czekali, albo w cenach rynkowych, które są cenami zachodnimi, ale nie są wygórowane, będziecie mogli się szkolić w sposób indywidualny. Zapraszam wszystkich serdecznie, tym krótkim przekazem sprawdzam nową kamerę, zobaczymy, jaki jest obraz i jaki jest dźwięk. Dźwięk jest to jest z mikrofonu. Jeżeli nie będzie pasował audiofilom, spróbuję coś z tym zrobić. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na szkolenia.